Dzień dobry, witam Was serdecznie. Poczekam, aż ktoś się pojawi. Dzisiejszy live produktowy jest spowodowany dosyć sporą ilością różnych dziwnych komentarzy a propos tego, że nasz krem wypełniający, czyli botoks w kremie, czyli efekt kopciuszka, bankietówka, to jedna wielka ściema, bo na filmiku, który ostatnio został opublikowany, używam filtrów. Chciałabym to zdementować i w związku z tym na live Wam pokażę, jak ten produkt działa. Tak, żeby nie było żadnych wątpliwości, że to kwestia użytych filtrów w telefonie. O, widzę pierwsze osoby, będę wdzięczna, jak dacie znać, czy mnie widać i słychać. Na razie tylko widzę 3, 5 osób po drugiej stronie. Nie widzę żadnego komentarza. Mam nadzieję, że będzie widać i słychać. Będę wdzięczna tylko za info. Ja dzisiaj celowo jeszcze bez make-upu, z jeszcze niewysuszonymi włosami, tak żebyście, o, widać i słychać. Dobra, ktoś mi daje znać, dzięki bardzo. A więc dzisiejszy live, jeszcze raz powtarzam, jest dedykowany dla tych osób, które nie wierzą w skuteczność i w działanie naszego produktu wypełniającego, czyli naszego kremu wypełniającego. My na to mówimy też botoks w kremie, bankietówka, efekt kopciuszka i tak dalej. Więc będę z Wami przez najbliższe pewnie 10 do 15 minut, tak żebyście zobaczyli, że faktycznie te efekty są, że to nie jest żadna ściema, że to nie jest efekt filtrów użytych w telefonie, bo takie informacje gdzieś tam się pojawiają w komentarzach pod filmikiem, który kilka dni temu nagrałam, upubliczniłam, a że nie lubię, jak osoby, które nie miały styczności z naszym produktem, gadają głupoty i hejtują bez wiedzy, no to pozwoliłam sobie dzisiaj na live'a. Jeszcze raz podkreślam, jestem z Wami na żywo, nie mam żadnego make-upu, więc widać moją zmarszczkę tutaj lwią, widać moje bruzdy na czole, mam nadzieję, że widać. Dajcie znać w komentarzu, bo nie wiem, jak łącze internetowe przekazuje obraz, a więc mam nadzieję, że widać moją tutaj lwią zmarszczkę, widać bruzdy. Tutaj też mam przy ustach zmarszczki i za chwileczkę będę nakładała ten krem i trochę Wam też w międzyczasie o nim opowiem, tak żebyście mieli wiedzę, o co chodzi w tym produkcie, dlaczego on tak działa, dla kogo on jest i kto powinien się nim zainteresować. A więc po pierwsze, musicie mieć dobrze przygotowaną cerę, żeby ten produkt faktycznie zadziałał. Ja teraz celowo siedzę przy oknie, a więc mam oświetlenie dzienne. Nie mam użytej lampy, zresztą widać tutaj z tyłu w szafie, widać, że lampa jest wyłączona. Zaraz Wam na chwilę włączę, to zobaczycie, o, teraz widzicie, że lampa jest włączona i lampa daje też efekt takiego trochę wygładzenia. Ja celowo robię to dzisiaj przy zgaszonej lampie, siedzę tuż przy oknie, więc pada na mnie światło dzienne i to jest taki efekt totalnie naturalny. Więc mam nadzieję, że ten live rozwieje wszelkie wątpliwości a propos produktu naszego wypełniacza zmarszczek. Tym bardziej, że ten produkt do końca października jest w mega atrakcyjnej cenie.
W promocyjnej cenie, czyli każda osoba, która chce ten produkt sobie zamówić, to niech się odzywa do osoby, która ją zaprosiła na grupę Efekty Produktów. A jeżeli oglądacie mnie teraz na moim kanale na YouTubie albo na moim fanpage'u, no to zapraszam oczywiście do siebie. Ale do rzeczy. Ten krem, wypełniacz zmarszczek, to jest taki krem, który jest w pudełeczku. W pudełeczku macie 30 takich saszetek, bo krem celowo jest przygotowany w saszetkach, żeby się nie starzał, tylko żebyście mogli używać wtedy, kiedy macie potrzeby, wtedy, kiedy macie chęci. I teraz jak należy przygotować cerę, żeby ten produkt zadziałał naprawdę dobrze i naprawdę dał widoczne efekty. O, ktoś tutaj pisze, że uwielbiam go. Dajcie zgodę na publikowanie waszego imienia, nazwiska. Jak wejdziecie nad mój live, tam będzie niebieski link, kliknijcie w ten link i wtedy będziecie mieli zaciągane, słuchajcie, imię i nazwisko z Facebooka, a nie będzie Facebook user. A więc bardzo Was proszę, kliknijcie zgodę, wtedy będę wiedziała, kto ze mną tutaj dzisiaj jest i kto pisze te komentarze. A więc żeby ten produkt zadziałał, to musicie cerę do tego przygotować. Ten produkt można używać codziennie, absolutnie nie ma przeciwwskazań do codziennego używania, ale można też go potraktować jako krem na specjalne okazje i wyjście, czyli tak zwaną bankietówkę. Pozwólcie, że ja już może będę nakładała, w międzyczasie będę gadała, chociaż nie powinnam gadać, bo wtedy efekt będzie mniej widoczny, ale przynajmniej rozpocznę przygotowanie cery. Najlepiej, jeżeli chcecie mieć, nie wiem, jakiś mega dobry efekt, bo macie wesele, macie jakieś wyjątkowe wyjście, wyjątkową okazję, to warto sobie zrobić dzień wcześniej peeling, a peeling, który usunie Wam martwe naskórek i w związku z tym nasz krem wypełniający szybciej i głębiej dotrze do właśnie skóry właściwej i jeszcze lepiej wypłyci te zmarszczki. <clears throat> A więc żeby produkt lepiej zadziałał, dzień wcześniej robimy, słuchajcie, peeling skóry. Przed nałożeniem naszego kremu wypełniającego używamy kremu silnie nawilżającego. Ja akurat używam z tej samej serii, serii Age Overseas, serii, którą stworzył dr Tuna, serii, która ma doskonały skład, zaraz też powiem kilka słów o składzie. A więc wzięłam sobie jedną pompkę, rozsmarowuję i wklepuję w te miejsca, które będę chciała pokryć, słuchajcie, o, zapomniałam, że tutaj jest z drugiej strony odbicie lustrzanej kamery i nigdy nie wiem, słuchajcie, na live, z której strony mam ta ręka, nie, ta ręka, o, dobra, zrobię tak, będzie lepiej. A więc wklepujemy w te miejsca, które chcemy ukryć zmarszczki, krem nawilżający. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli skóra będzie dobrze przygotowana, będzie nawilżona, to wtedy nasz wypełniacz zmarszczek, nasz efekt botoksu w kremie lepiej zadziała.
A więc ja tak naprawdę wklepuję ten krem do twarzy, nawet w okolice oczu, chociaż mamy dedykowany z tej serii również krem pod oczy. Wiadomo, słuchajcie, że lepiej używać pod oczy kremów dedykowanych, dlatego że mają inną konsystencję i też inne składniki. Akurat nasz krem z serii Age Reversist pod oczy ma technologię mikroalg. O, muszę patrzeć, nie tu patrzę w kamerę, słuchajcie, mam odwrotnie telefon i się gubię, kiedy tu patrzeć w kamerę. Akurat nasz krem pod oczy ma technologię mikroalg, która tą skórę bardzo delikatną pod oczami idealnie nawilża. A więc mamy krok drugi. Po pierwsze peeling dzień wcześniej, po drugie nawilżenie tuż przed nałożeniem botoksu. Ja oczywiście nie mówię, bo myślę, że to jest oczywista oczywistość, że cerę najpierw trzeba przygotować na zasadzie oczyszczenia, umycia, stonizowania. To już zrobiłam, słuchajcie, bo jestem tuż po prysznicu, jak widzicie, jeszcze mokre włosy. A więc oczyściłam cerę, stonizowałam również tym samym produktem, który jest z tej samej serii, czyli tonikiem Age Reversist. On akurat ma między innymi wyciąg z kambuczy. To jest taka substancja, która daje niesamowity efekt też regeneracji cery, ale też rozjaśniania cery, a więc tak jak ja mam różnego rodzaju piegi, przebarwienia, to też ten tonik doskonale działa. Teraz po nałożeniu kremu nawilżającego czekamy jakieś 2-3 minutki, żeby substancje nawilżające się wchłonęły. I teraz Wam powiem, jeżeli chodzi o krem nawilżający serii Age Reversist, tutaj macie dwie substancje nawilżające. Po pierwsze macie ekstrakt z czerwonych alg. I jest to ekstrakt, który przede wszystkim zwiększa syntezę kwasu hialuronowego w naszej skórze. A kwas hialuronowy, jak wiecie, jest silnym składnikiem, silnie nawilżającym. Jeżeli czerwone algi zwiększają jego syntezę, to znaczy, że nasz organizm, nasza cera przyspiesza produkcję kwasu hialuronowego, a więc krótko mówiąc, nasza cera będzie jeszcze bardziej nawilżona. I to, co jest ważne, to właśnie ekstrakt z czerwonych alg powoduje, że nasza cera jest nawilżona nawet do 6 godzin od aplikacji, więc tu macie taką bombę nawilżającą, która bardzo mocno pomoże zadziałać odpowiednio naszemu botoksowi w kremie. I to jest pierwsza aktywna substancja. Drugą aktywną substancją, którą macie w tym kremie nawilżającym, jest ekstrakt z alg Laminaria digitata. Akurat ten ekstrakt z tych alg zawiera bardzo dużą ilość białka, które jest bogate w witaminy i związki mineralne, a więc mamy bardzo silne nawilżenie naszej skóry, odżywienie naszej skóry, ale również ten ekstrakt z alg, akurat tych konkretnych alg Laminaria digitata, zwiększa syntezę kolagenu w naszej skórze, a więc tego, czego potrzebujemy, jeżeli mamy widoczne zmarszczki. Zaraz Wam też powiem, o co chodzi z tymi zmarszczkami, dlaczego one się pojawiają, dlaczego warto suplementować kolagen nie tylko od wewnątrz, ale też używać go z zewnątrz, bo takie dwa bodźce, wewnętrzny i zewnętrzny, powoduje, że nasza siatka podporowa skóry po prostu będzie gęstsza. Jak będzie gęstsza, to nasze zmarszczki będą wypłycone, będą mniej widoczne.
Czyli drugi ekstrakt z alg w tym kremie będzie też działał odmładzająco ze względu na to, że przyspiesza syntezę kolagenu w naszej skórze, czyli zagęszcza naszą skórę, zagęszcza siatkę podporową, co powoduje wypłycenie zmarszczek. No i dobra, jak już mamy tą cerę nawilżoną, zaraz zobaczę, czy o coś pytacie w komentarzach. Dobra, tu ktoś pisze, nie wiem kto, bo znowu, o, tutaj widzę, Kasia już wyraziła zgodę na zaciąganie, słuchajcie, imienia nazwiska. Kasia Kalenik poleca bardzo też ten produkt. Tu nam ktoś pisze, że ja go używam i zdarzają się pytania, co robię, żeby bez makijażu mam taką ładną cerę. Proste, pielęgnacja i botoks w kremie. No właśnie, no właśnie, słuchajcie. Więc jak mamy teraz już nawilżoną cerę, przygotowaną, nałożyłam pierwszy etap, czyli krem nawilżający, drugi etap to jest nasza saszetka botoksu w kremie, kremu wypełniającego. I teraz dlaczego ja na to mówię, że to jest bankietówka albo tak zwany efekt kopciuszka. Moi drodzy, to nie jest cudowny taki produkt, że raz go nałożycie i będziecie mieli wypłycone zmarszczki na zawsze i w ogóle high life, nagle będziecie młodsze o 10 czy 15 lat. To jest produkt, który działa na kilka godzin. Czyli jeżeli macie jakieś specjalne okazje, wesela, śluby, wyjścia, randki, spotkania z koleżankami i chcecie dobrze wyglądać, to możecie go użyć i przez od 4 do 6, czasami 8 godzin, ale raczej bym tutaj mówiła, że ten górna granica czasu to jest 6 godzin, da Wam faktycznie efekt wypłycenia zmarszczek, będziecie młodziej wyglądać, będziecie lepiej wyglądać, ale przy codziennym użyciu, podkreślam, tego produktu można używać codziennie, to możecie wtedy wypłycić te zmarszczki. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy dwa aktywne składniki. Mamy po pierwsze też ekstrakt z alg Laminaria digitata, a więc synteza kolagenu, wypłycenie zmarszczek, zagęszczenie siatki podporowej skóry, a po drugie macie tutaj również ekstrakt z planktonu, który jest pozyskiwany z wybrzeży Brestu w Francji. I akurat ekstrakt z planktonu, słuchajcie, po pierwsze stymuluje syntezę kwasu hialuronowego i kolagenu, więc to jest ekstrakt, który daje dwa w jednym. I kwas hialuronowy, czyli i szybkie nawilżenie, odżywienie skóry, i synteza kolagenu, czyli zagęszczenie siatki podporowej skóry i wypłycenie zmarszczek. Ale jeszcze raz podkreślam, to nie jest cudowny krem taki, że raz go nałożycie i te zmarszczki się wypłycą i tak po prostu będziecie młodsze. Nie, to jest krem, który działa na kilka godzin, a przy codziennym używaniu faktycznie będzie zagęszczał Wam siatkę podporową skóry, włókna kolagenowe będą produkowane jeszcze szybciej.
I te zmarszczki będą mniej widoczne. Więc o to chodzi w fenomenie tego produktu. I teraz co robimy? Musimy ten produkt rozgrzać, musimy aktywować składniki, te, które są w nim ukryte, a więc tak przez 10 do 30 sekund sobie palcami rozgrzewamy. Otwieramy, słuchajcie, o tutaj ktoś napisze, znowu nie wiem kto. Uwielbiam botoks w kremie, saszetki, mały efekt na mojej twarzy utrzymuje się 5,5 godziny. No dokładnie, słuchajcie, w zależności, im bardziej mamy cerę przygotowaną, im ona bardziej jest odżywiona, nawilżona, tym ten efekt dłużej się utrzymuje. Zauważyłam, że czasami zdarza się tak, że u osób palących, ale nie zawsze, to nie jest reguła, że u osób palących ten efekt się mniej utrzymuje albo daje taki mniejszy, spektakularne efekty. Dobra, rozgrzałam, oderwałam i teraz słuchajcie, to jest bardzo skoncentrowany produkt. To jest taki produkt, który jest go niewiele w takiej saszetce, ale ta ilość, która jest w saszetce, a w saszetce macie 0,3 ml, czyli naprawdę niewielka ilość, ona musi Wam starczyć na przykład na dwie okolice oczu, albo na całe czoło, albo na, jeżeli nie macie dużo zmarszczek, jeżeli macie, nie wiem, niewielkie te bruzy, no to naprawdę możecie jedną saszetką. Ja na tym filmiku, który nagrałam tydzień temu dokładnie, w niedzielę, użyłam jednej saszetki na czoło, okolice oczu i jeszcze tutaj na te bruzdy moje przy ustach od śmiania się, bo też tutaj już mam widoczne takie zagłębienia. I teraz, moi drodzy, jakbyście spojrzeli na moje zdjęcia sprzed 2, 3 lat, to ja mam bardziej widoczne zmarszczki. Dlaczego? Dlatego, że używam świadomej pielęgnacji i faktycznie przy regularnym używaniu kolagenu, znaczy produktów stymulujących syntezę kolagenu od zewnątrz, ale piję też szoty kolagenowe od wewnątrz, to faktycznie jakość tej mojej cery się zdecydowanie poprawia. I teraz mamy produkt, ja tak mniej więcej połowę tego produktu teraz wzięłam saszetki i co my robimy? Wklepujemy, słuchajcie, nie wsmarowujemy, wklepujemy te miejsca, o Jezu, to jest lustrzane odbicie, słuchajcie, więc muszę, nie będę patrzyła w kamerę, bo jak nie będę patrzyła, to wtedy wiem, gdzie palcem, słuchajcie, wklepuję. Więc wzięłam sobie połowę saszetki, jak widzieliście, i tą połowę saszetki wklepię w moją lwią zmarszczkę, którą widzieliście, mam nadzieję, że ona była widoczna. Dobra. I wklepuję sobie, i teraz tak, od momentu wklepywania nie możemy używać mimiki, tak? A więc najlepiej, żebyśmy nie gadały. Ja postaram się gadać do Was, ale nie używać mimiki. Chociaż będzie to pewnie troszkę ciężkie dla mnie. Sklepujemy, słuchajcie, produkt. Jeszcze troszkę może dołożę na czoło.
Wklepujemy. Poprzez takie wklepywanie to też stymulujecie, słuchajcie, waszą cerę do tego, i żeby się bardziej i szybciej regenerowała. Teraz są modne różnego rodzaju masaże i zresztą one są skuteczne, na przykład masaż Kobido jest też skutecznym sposobem. Dobra, wklepane. Drugą część botoksu wklepię sobie pod oczy. I teraz uwaga, jeżeli macie tendencję, zamknę oczy, sorry. Jeżeli macie tendencję do tego, żeby wasze oczy, przepraszam, tendencję, że wstajecie, macie oczy podpuchnięte, worki, to ten krem również, albo wiecie co, może pod drugie oko nie wklepię, żeby była widoczna różnica, to ten krem również będzie Wam wchłaniał te podpuchnięcia i te worki. I to jest taki efekt naprawdę wow, spektakularny. Jeżeli macie opadającą powiekę, to możecie też wklepać sobie w górną powiekę i to oko się otworzy. Powieka zostanie uniesiona do góry. Więc ja, słuchajcie, pod jedno oko. I jeszcze mam trochę tego kremu, a więc niby mało, a niby dużo. Poczekajcie, pod to oko wklepywałam, czyli też tutaj z tej strony zrobię, a z drugiej strony nie będę robiła. To może wtedy będzie bardziej widoczna ta różnica. Ale słuchajcie, jak tu koło ust robię, to już teraz nie powinnam do Was gadać. To będzie ciężkie. Więc będę siedziała może w milczeniu przez kolejne 5 minut. Co wy na to? Dobra. Jeszcze mi została tutaj odrobina. To jeszcze tutaj potraktuję moją lwią zmarszczkę i czoło. I teraz uwaga, nie można z tym kremem przesadzić, bo jeżeli go za dużo wklepiecie, to nie znaczy, że bardziej Wam się zmarszczki wypłycą, to znaczy, że nadwyżka tych substancji aktywnych zostanie niewchłonięta przez waszą skórę i na skórze zostanie taka biała poświata, taki biały jakby osad. I teraz pojawiały się też komentarze w mediach społecznościowych, że filtr, filtr, na pewno filtr w telefonie, ponieważ się skóra rozjaśniła. Moi drodzy, ten krem również rozjaśnia skórę po nałożeniu. Więc moje piegi są wtedy mniej widoczne. Dobra, ja postaram się teraz, słuchajcie, nie używać mimiki, chociaż będzie to ciężkie. Dobra, będę jak ta mimoza, ale chcę Wam opowiedzieć trochę o kolagenie, o co chodzi z tym kolagenem. Musicie wiedzieć, że po 20, no będę gadała, to ta zmarszczka tu koło ust niestety się nie wypłyci. Pamiętajcie o tym, żeby ten krem zadziałał, nie można używać mimiki twarzy przez 10 do 15 minut. Więc tu będzie pewnie efekt mniej widoczny. Czołem staram się nie ruszać, okiem również, ale tu pewnie tego efektu aż takiego nie będzie. Ale no trudno siedzieć teraz <laughs> z Wami przez kolejne 5 do 10 minut i nic nie gadać.
Moi drodzy, więc musicie wiedzieć, że po 25 roku życia każda osoba, każda traci włókna kolagenowe. I to jest taki proces, który postępuje. Jeżeli kobiety są w okresie menopauzy, no to wtedy ten proces drastycznie postępuje i faktycznie nagle nasza skóra potrafi z miesiąca na miesiąc starzeć się w bardzo szybkim tempie, co nam zaczyna przeszkadzać. I teraz włókna kolagenowe, niestety fibroblasty, które są odpowiedzialne za produkcję włókien kolagenowych w naszej skórze, one zanikają z wiekiem i w związku z tym ta nasza skóra już nie ma takiej gęstej siatki, wiecie, to już te włókna kolagenowe nie są tak jedno przy drugim, jedno przy drugim, tylko o, takich coraz mniej, ten zanika, ten zanika, ten zanika i tak jest coraz rzadziej, coraz rzadziej i w związku z tym mamy taką skórę, jaką mamy. Mamy zmarszczki, mamy mniej elastyczną skórę, mamy chomiczki, które się pojawiają, ponieważ nie ma tej siatki podporowej, która by tą skórę ciągnęła do góry. Nie wiem, czy już coś, ja już widzę, ja już zaczynam czuć, słuchajcie, ściąganie. A więc za chwilkę na pewno już będziecie widzieć. Dajcie znać, czy już widzicie, bo ja już czuję, że moja skóra się napina. Już lwia zmarszczka zaczyna być mniej widoczna. Po 10 do 15 minut będzie zdecydowanie efekt widoczny, chociaż mam nadzieję, że to, że ja gadam, to ten efekt nie będzie zachwiany. Dajcie znać, czy już widzicie, bo ja już czuję. Ja już czuję napinanie czoła, napinanie tutaj pod okiem. Tutaj będzie mniej widoczne, bo gadam niestety. Ale musicie mi zaufać, że też by tutaj się wypłyciło, gdybym nie gadała. Dobra, wracając do tych włókien kolagenowych i fibroblastów. Po pierwsze, te produkty nie tylko nam zwiększają syntezę kolagenu, ale też sprawiają, że nasza skóra będzie bardziej elastyczna, co po 40 roku życia jest kluczowe, więc wszystkie tutaj panie albo panowie po 40 powinniście zdecydowanie zainteresować się tym produktem. Dobra, tu widzę, że ktoś pisze, że widać. No tu już widzicie mi się z tej strony, bo tu mam mniej widoczną zmarszczkę, mniej głęboką, to już mi prawie do zera wypłyciła się. Czoło już się robi gładkie, przynajmniej ja w kamerze tak widzę. Oko. Pod tym okiem poczekajcie, pod tym okiem wklepywałam, tak, tu wklepywałam, a pod tym nie. A więc też możecie obserwować różnicę.
Ja widzę tą zmianę. Lwia zmarszczka na pewno po 15 minutach, słuchajcie, się wypłyci. I to jest taka odpowiedź dla osób, które nie używały produktu, a twierdzą, że to ściema. To żadna ściema. O, Edytka pisze, że widać. Tak, ja też już czuję, słuchajcie, i widzę. Chociaż mówię, najlepiej wklepać i położyć się, zamknąć oczy i leżeć, bo wtedy ten produkt szybciej i bardziej efektywnie wnika do skóry głębokiej właściwej i robi swoją robotę. Generalnie efekt jest taki, że czujemy takie napięcie, jakby nam ktoś tą skórę naciągał i tak za uszy trochę chciał nam ją schować, słuchajcie. Ja dlatego, czy nagrywam live? Słuchajcie, live zostanie na grupie z efektami produktów, bo teraz streamuję go na efektach produktów, a więc ten live będzie na efektach produktów, ale też będzie zostawiony na moim kanale. Tak, już widać, słuchajcie, zobaczcie. Widzicie? Też będzie na moim kanale na YouTubie i na moim fanpage'u na Facebooku, a więc w trzech miejscach. Ale jeżeli macie osoby dodane na naszej grupie Farmasi Efekty Produktów, no to tamte nagranie zostanie. Celowo je robię dla tak zwanych niedowiarków, dla osób, które nie używały produktu, nie znają produktu, a ich pasją i miłością jest hejtowanie i pisanie, że to ściema. To żadna ściema. To jest efekt pracy i stworzenia formuły przez naszego lekarza. Dokładnie, słuchajcie. Zobaczcie, że już czoło już mam naprawdę wypłycone. Zrobię zdjęcie po, tylko szkoda, że nie zrobiłam zdjęcia przed, kurczaki. Zapomniałam. Najwyżej jutro zrobię od nowa zdjęcie przed i po. A więc mogę jeszcze z Wami tutaj siedzieć kolejne 10 minut, ale myślę, że nie ma sensu, bo już widać, że po 5 minutach od nałożenia zmarszczki się wypłycają. Po kolejnych 5, po kolejnych 15 te zmarszczki naprawdę będą mniej widoczne. To, co słuchajcie, jest ważne, to to, że można nałożyć na to makijaż. Ja za chwileczkę właśnie będę robiła makijaż, bo wychodzimy dzisiaj z rodziną na niedzielne spędzenie czasu rodzinnego. Ale chcę Wam powiedzieć, że możecie nałożyć makijaż po 30 minutach, żeby te substancje aktywne wchłonęły się do skóry właściwej, żeby zrobiły robotę, bo jakbym od razu teraz nałożyła, to to by się zmiksowało na przykład z podkładem i ten efekt niestety nie byłby widoczny. Czekamy jakieś 30 minut i dopiero możemy robić makijaż. Tak, jest widać, no zobaczcie, no różnica jest. Oko, gdzie wklepywałam, oko, w którym nie wklepywałam. Widzicie, tu nawet jest taki mniej widoczny worek, prawda? Chociaż tu niewiele tego produktu wklepałam, gdybym więcej wklepała, to było, a tutaj zobaczcie, te oko, tak, widać tu. A tutaj nie nakładałam, tu nałożyłam, tu nie nałożyłam.
Jak w tej bajce widać, nie widać, widać, nie widać. Ok? <laughs> Dobra, kochani, ja zmykam, bo muszę się już malować, muszę się ogarniać, bo rodzina na mnie czeka. Chciałam Wam pokazać, że faktycznie ten produkt działa. Chciałam udowodnić wszystkim hejterom, niedowiarkom, że to ściema, to żadna ściema, to efekt opracowanej formuły przez lekarza, doktora Tunę, założyciela naszej marki Farmasi, a więc jeżeli live Wam już nie udowodnił tego, no to już nic Wam nie udowodni, a więc nie musicie korzystać z produktu. Ten, kto nie wierzy, nie musi używać, a ten, kto chce zadbać o swoje piękno, kto lepiej chce się czuć, no to zapraszam do osoby, która Was dodała do grupy Farmasi Efekty Produktów, da Wam dostęp do konta klienta VIP i będziecie mogli ten produkt kupić w bardzo dobrej cenie. Dzięki za dzisiaj, wspaniałej niedzieli i pozdrawiam.